Michał, gratulujemy trzeciej zawodowej wygranej. Pokonałeś Białorusina Hramykowa przez techniczny nokaut po trzeciej rundzie. Czemu twój rywal poddał się twoim zdaniem?
W trzeciej rundzie dostałem mocne ciosy na doły. Widziałem, że już noga wisi w powietrzu i w czwartej rundzie Piotrek Wilczewski kazał mi właśnie cały czas naciskać i zaakcentować cały czas właśnie na doły, by zbliżyć się. Myślę, że w czwartej rundzie i tak by było koniec.
Boksowałeś jako pierwszy na tej gali, zbyt wielu ludzi jeszcze nie było wtedy na sali, ale jak się jednak czułeś po tym pierwszym występie na polskiej ziemi?
To bardzo fajnie. <clears throat> Spokojnie podszedłem do sprawy i wyszedłem, zaboksowałem. Nie, jakoś mi nie raziło to, że nie było za dużo ludzi.
9 nokautów w 9 zawodowych walkach twojego rywala do tej pory, ale chyba specjalnie siłą ciosu to on nie straszył.
Tak, ale rzeczywiście mogę powiedzieć, że jest twardy, bo Piotr razem tutaj z trenerem mówimy, że obojętnie jaka taktyka by była, on miał tak szczelną gardę, się krył, że nie dał sobie zrobić krzywdy. Tylko właśnie musiałem obijać te doły i po prostu trafiłem kilka razy dobrze na wątrobę i widziałem, że już słabnie i nie wyszedł do czwartej rundy. To była pewnie dlatego.
Ty już się tak przestawiłeś w pełni na ten boks zawodowy, bo jednak widać, że te twoje ciosy jednak nie są bite tak jednak cały czas z taką pełną siłą, z pełnym skrętem, z taką wiarą w to, że możesz go przewrócić jednym uderzeniem.
No właśnie, cały czas się staram poprawiać te elementy. Tak jak już mówiłem w ostatnim wywiadzie, że trochę było teraz zamieszania, ponieważ Mariusz Wach przygotował się do walki. Myślę, że teraz po nowym roku, jak wrócimy do Stanów, będziemy mieć już swojego trenera konkretnego, który zaangażuje się i dobrze nas będzie przygotowywał do walk. Zamierzam po Katowicach, po ostatniej walce chwilę tylko odpocząć, może z tydzień i ostro wziąć się za siłownię i biegi, i podbudowę zrobić taką siłową i kondycyjną i po nowym roku wrócić jeszcze lepszy.
A na najbliższe 3 tygodnie przed tym występem w Katowicach jakie plany? Z kim będziesz trenował, gdzie?
Może z 2-3 dni będę w domu. No i chyba wyjeżdżam do Dzierżoniowa, do Piotra Wilczewskiego, tam będzie mnie przygotował do katowickiej gali.
Wiesz już cokolwiek, czy to będzie 6 rund, 4, jaki rywal, z jakiej półki?
Na 100% jest 4 rundy, ale jest też szansa, że będzie 6. Także tak, będzie już może o stopień lepszy ten rywal. Tak chcemy, żeby z walki na walkę powiedzmy coraz lepszy był ten rywal.
Jak to będzie wyglądało te 3 tygodnie? Będziesz ile robił sparingów, ile techniki, ile odpoczynku?
No myślę, że teraz te dwa tygodnie będą takie mocniejsze, będę robił dwa razy w tygodniu sparingi, dużo tarczy. Ostatni tydzień to świeżość, już łapanie świeżości, podtrzymywanie wagi.